Była to miejscowość piękna, urokliwa oraz cicha, która na cześć łakomczuszków nazywała się Psia Micha. Było tam bajecznie, pięknie. Wszystkie psiaki żyły zdrowo, jak w sąsiedniej miejscowości nazywanej Pazurkowo. Z Pazurkowa rzut kamieniem są na mapie Kocie Sprawy, gdzie burmistrzem jest Kleofas, kot, dachowiec, ciut rudawy. Kotki duże, kotki małe, oddzielała mleczna rzeka i Dolina Siedmiu Życzeń. Nasz bohater już tam czeka. Poprowadzi nas przez mostek kurzą stopą do Pieskowa. Tam początek ma historia wprost zupełnie wyjątkowa. O tym jednak za momencik. Jeszcze trochę cierpliwości, bo na kartach naszej bajki psia ferajna wpierw zagości. Razem tworzą klub przyjaciół, który nosi nazwę Hał. Chitty, Oli, Ogi, Ozzy i spanielka Wingy Dow. Dwa owczarki, Ogi, Ozzy, Chitty, Hart o dobrej woli. Jest też Ogar, Ogar Oli, który wszędzie się wgramoli. A spanielka Wingy Dingy ze starego rodu Dao jest w psiej misze całkiem nowa i pochodzi z miasta Mrao. Posłuchajcie więc o psiakach i przygodach Fikumiku, których wśród ekipy Hał jest każdego dnia bez liku. Sytuacja niesłychana miała miejsce pewnej nocy, gdy po cichym dotąd mieście przeszedł głośny krzyk. Pomocy! Jak myślicie, co się stało? Kto mógł wzywać na ratunek? Pobiegnijmy za tym głosem, to on wskaże nam kierunek. Krzyk dochodził wprost z ratusza. Zgasły wszelkie światła wkoło. Strasznie ciemno, nic nie widać, wcale nie jest za wesoło. Nie ma prądu!
Dajcie świecę!
To egipskie są ciemności! Takiej trudnej sytuacji nikt nam tu nie pozazdrości. Pół miasteczka, które zowie się, jak wiecie, Micha Psia, biegło po ratusza schodach, aby uratować psa, który wołał wciąż: Pomocy! Czy ktoś słyszy moje wycie? Kto to krzyczy? To ja, burmistrz! Jestem w windzie! Nie widzicie? Burmistrz Leon, co go całe zna miasteczko, utknął sam jak palec w windzie z pełną dokumentów teczką. Znany z tego, że do późna siedzi w miejskim swym urzędzie, nie spodziewał się, że właśnie w windzie tej nocy ugrzęźnie. Nagle bowiem w całym mieście brakło dziś elektryczności. Winda się zablokowała. Nie ma czego tu zazdrościć. Ciemno, głucho oraz pusto, nie działają urządzenia. Świat bez prądu jest ciut inny. Wiele rzeczy się w nim zmienia. Wyciągnijcie mnie z tej skrzyni!
Burmistrz Leon zaskowytał. Nagle coś się poruszyło. Co to? Piesek Ogi spytał. Metalowej windy klatka ciut uniosła się ku górze, wędrowała coraz wyżej po stalowej grubej rurze, drzwi otwarły się z łoskotem. Burmistrz jest uratowany. Kto do tego się przyczynił? Chitty, ze swej siły znany. Chitty członkiem jest ekipy, co się zowie grupą Hao. Są tam Ogi, Ozzy oraz Oli i spanielka Wingy Dao. Piesek siłą własnych mięśni sam mechanizm uruchomił, od nieszczęśliwego losu szefa miasta nam uchronił. Chcecie wiedzieć, co się stało niedaleko przecież stąd? W elektrowni brakło węgla. W kablach przestał płynąć prąd. Miasto elektryczność brało wciąż z zakładu pobliskiego, ale węgiel nie dojechał. Czekać nie można na niego. Następnego dnia na rynku burmistrz zwołał wszystkie psiaki. Moi mili, po wczorajszej sytuacji nie chcę więcej takiej draki. Jeśli nic się tu nie zmieni, to w najbliższej nam w przyszłości znów będziemy zaskoczeni. Teraz będzie trudne słowo. To jest dywersyfikacja. Stoi za nim doświadczenie oraz inżynierów racja. Bezpieczeństwo nam zapewnią różne prądu źródła stałe. Jeśli tego nie zrobimy, szanse nasze będą małe. Burmistrz ściągnął inżynierów z pobliskiego Pazurkowa, gdzie od lat już działa sprawnie elektrownia atomowa. Elektrownie są więc różne, wodne, ale i wiatrowe. Niegdyś bardzo popularne były właśnie te węglowe. Teraz, moje drogie psiaki, pan inżynier wytłumaczy, w jaki sposób dzięki wodzie prądem w gniazdkach nas uraczy.
Oto słup płynącej wody, co posiada swe ciśnienie. I ja, jako pies inżynier, w elektryczność go zamienię. Najpierw sprawię, że powstanie tam energia mechaniczna. Gdy podłączę generator, rzecz już będzie prozaiczna. I dzięki zaporze na rzece życie wnet wasze odmienię. Ona wodę będzie piętrzyć, proszę znosić już kamienie. Przy konstrukcji elektrownię wodną postawimy i w energię odnawialną miasto to zaopatrzymy. Dzięki temu w waszych domach prąd popłynie bardzo czysty, a turbiny w ruch wprowadzi rzeki mlecznej nurcik bystry.
Po tym pięknym wyjaśnieniu braw nie było słychać końca. A czy wiecie, że energię można brać także ze słońca? O tym jednak innym razem. Dziś nam daje ją i woda. Woda to czysta energia. Życie, ale i ochłoda.
Niniejszy materiał został przygotowany dzięki dofinansowaniu Narodowego Funduszu Ochrony Środowiska i Gospodarki Wodnej. Za jego treść odpowiada wyłącznie Fundacja Polska Ziemia.